Z okazji przypadającego 2 maja Święta Flagi Rzeczypospolitej Polskiej w szranki stanęły szkolne poczty sztandarowe. Okazją do sprawdzenia się był V Międzyszkolny Turniej Pocztów Sztandarowych zorganizowany przez Zespół Szkół Ogólnokształcących nr 29 we współpracy z Kieleckim Ochotniczym Szwadronem Kawalerii, Wojewódzkim Domem Kultury, dofinansowany ze środków Urzędu Miasta Kielce. Turniej skierowany był do uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz ponadgimnazjalnych i jak co roku składał się z dwóch etapów. Pierwszy, który odbył się w marcu w WDK, dotyczył wiedzy o polskich symbolach narodowych i szkolnych. Część druga poświęcona była rywalizacji pocztów sztandarowych w zakresie znajomości musztry.
Na pewno mieliśmy dużo ćwiczeń, co najmniej kilka dni intensywnej pracy na pewno jest potrzebne, żeby dobrze wykonać wszystkie komendy, zapamiętać je i dopracować do perfekcji. Trzeba po prostu intensywnie ćwiczyć.
Żeby wypaść jak najlepiej, musieli prawidłowo i szybko reagować na komendy, ale też godnie reprezentować sztandar.
W jednostkach wojskowych, przedwojennych, jak i współczesnych, poczty sztandarowe, a dokładnie składy pocztów sztandarowych są to osoby czy żołnierze zasłużeni dla danej jednostki, dla danego pułku. I w szkołach, wydaje mi się, również tak samo dyrektorzy podejmują takie decyzje, że wybierają do pocztów sztandarowych najlepszych uczniów, takich, którzy reprezentują daną szkołę.
Do tegorocznej edycji konkursu zgłosiły się 24 reprezentacje. Czym jest dla Ciebie chodzenie ze sztandarem szkoły?
No na pewno jest dumą, że możemy reprezentować naszą szkołę i że akurat nas wybrali spośród wielu set osób.
W tym roku po raz pierwszy do udziału w przedsięwzięciu zaproszono także ponadgimnazjalne klasy mundurowe, które rywalizowały w osobnej kategorii.
Jest to dla nas wielka duma, to, że możemy nosić sztandar z naszym polskim godłem, to, że możemy go prezentować na różnych polskich uroczystościach patriotycznych i nie tylko. No, dajemy tak jakby przykład dla tego, jak się należy zachować z polskimi symbolami.
Finał Międzyszkolnego Turnieju Pocztów Sztandarowych odbędzie się 2 maja w południe podczas uroczystości Święta Flagi na Kieleckim Rynku.